Proszę Państwa, ponieważ wielu wręcz nie wychodzi z domu, choćby ze względu na koronawirusa, prawda, i inne tam okoliczności, no to ja chcę tutaj przy okazji pokazać, że jednak wiosna robi postępy i już jest, prawda? Gdzieniegdzie dość wyraźnie. Na przykład tutaj te, nie wiem, to są fiołki, ja się na kwiatkach za bardzo nie znam. No, różne roślinki wypuszczają liście. Niektóre trawki już są dosyć, dosyć solidne, prawda? Że już by zwierzęta mogły się trochę, trochę posilić. Prawda? Tam widać z daleka, że już czarny bez wypuścił poważnie liście. Tutaj pokrzywa już jest dość młoda, dość potężna, dość poważna, prawda? Przyroda się budzi, a ludzie siedzą w domu, no nie wiem, ze strachu, o proszę bardzo, jakie tu już są, jakie tu już są, no niestety tutaj koło tego fortu Luneta Warszawska, to tu niestety psy i ludzie często się załatwiają, przez to czasem jest ujęte nie to, co by trzeba, prawda, ale widać, że roślinność się budzi. Tutaj, prawda, pączki, nie wiem, jakie to jest drzewo, prawda? No niektóre rośliny są już bardzo spore, bardzo spore. No już całe kępy traw potężne, więc ja już nie będę za bardzo nudził, tylko mówię, że przyroda się budzi i warto. To jest chyba właśnie czarny bez, tylko on tutaj taki dosyć niemrawy jest. No i tutaj widać, że jakaś marna, marna forsycja się tu zaczyna tam budzić, jakieś żółte, ledwo widoczne te. No, tutaj czarny bez troszkę więcej liści wypuścił, więc tylko tak przekazuję. O, tutaj ta forsycja jest troszkę bardziej wyraźna. Proszę bardzo, marna jest, ale widać, że już wypuszcza kwiatki. No więc to by było na tyle, że proszę Państwa, przyroda się budzi i życie to ruch, więc jakiś spacer by się przydał. Amen.